Myślę, że mając swój taki projekt życia, no moim na ten moment jest ten podcast, to z tego projektu nie można sobie stworzyć celu życia, bo to jakby podupada na pewnym stopniu wartości całego tego projektu, bo ten projekt staje się po coś, ten projekt staje się czymś, a w istocie rzeczy często te nasze fascynacje są po to, abyśmy się nimi fascynowali, nie porzucali tej naszej naprawdę potrzebnej w życiu fascynacji na rzecz, no właśnie, czegoś materialnego. Będziemy tego żałować i myślę, że ja przez spory czas e, żałowałem pewnych momentów, w których starałem się obrócić jakoś moje naprawdę tkliwe zainteresowania w pracę. No, kłócę się jeszcze gdzieś tutaj wewnętrznie, czy, czy aby na pewno tworzenie z pasji pracy to jest dobra praktyka. Podobno, kiedy naszą pracą będzie nasza pasja, to w życiu nie przepracujemy ani dnia, aczkolwiek z drugiej tej strony, kiedy naszą pracą stanie się nasza pasja, to czy dalej może się to nazywać pasją? Subskrybuj po więcej.